Witam w kolejnym filmiku. Postanowiłam przedstawić jeszcze przed wyjazdem moją paletę, że tak powiem, wakacyjną, wyjazdową. Umieściłam cienie w opakowaniu po Balonówie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w tej palecie mam aktualnie część pierwotnych cieni, część z innych palet, konkretnie też z Glam Shopu. Dlatego, że chciałam stworzyć idealną paletę pastelową, wakacyjną, wyjazdową, ponieważ nie wszystkie cienie z oryginalnej, tej pierwotnej Balonówy e, mi odpowiadały, dlatego niektóre wyjęłam i umiejscowiłam inne, których mi brakowało. E, na przykład, e, które cienie z innych palet e, używałam e, w makijażach e, z wykorzystaniem właśnie tych cieni z Balonówy, które pozostawiłam. Już przechodzę do rzeczy. Moja paleta oczywiście też ma dziesięć cieni. Pozostał Słodzik, czyli piękny beżowy cień, już widać zużycie. Pozostała Bańka, czyli Ultra Perła, Drops Ultra Perła oraz Mydlany, czyli Turbopigment, który jest taki właśnie brzoskwiniowo-morelowy. Tutaj mamy Drops, który jest tak naprawdę mniej żółty, bardziej pastelowo-żółty w użyciu. Używam go super, mi się sprawdza w kąciki. Bańka jest taką mokrą ultraperłą, świetna do kącików i na całą powiekę. W miejscu miętówki oraz Czoko mamy cienie z autoportretu, akurat cienie, które mi podpasowały, bo większość mi niestety nie podpasowała. Jak widać, paletka <laughs> została troszeczkę uszkodzona przy cieniu drażetka, niestety. I niektóre cienie, tak jak widzę, trochę mają większe luzy, ale to już taki po prostu był jakby pierwotny był taki już, nie wiem, układ tej palety. Wydaje mi się, że może niektóre mogłabym trochę bardziej wkleić, nie wiem, jeszcze pomyślimy. One zostały po prostu wklejone w miejsce wyjętych klejem na gorąco. Akurat moja mama coś takiego miała, byliśmy u rodziców moich i właśnie wykorzystałam sytuację i wkleiłam przygotowane wcześniej wybrane cienie. Więc na miejscu miętówki jest czekolada z Autoportret, na miejscu Czoko jest naturalny róż z Autoportret. Są to cienie o bardzo dobrej pigmentacji, z którymi się pracuje super i w ogóle nie są właśnie według mnie w stylu tych nowych matów, które mi nie pasują, tych mikronizowanych czy jakoś tak. Ich nie trzeba budować, one są mocno napigmentowane, one, na przykład ten różowy się bardzo, że tak powiem, sypie, czy jest bardziej taki jak ultra maty. Dlatego pewnie je lubię. Jeżeli chodzi o różową piankę, to zamieniłam ją na Sztukmistrza z AlterEgo. Jeden z najpiękniejszych, najbardziej szlachetnych turbopigmentów, jedno z największych odkryć turbopigmentowych ostatnich palet. E, najpiękniejszy turbopigment według mnie jest AlterEgo. Bardzo szlachetny. E, on jest taki, bym powiedziała, ma takie białe, szlachetne, pastelowe złoto i takie trochę różo-lawendę, powiedzmy. W miejscu bąbla mamy Wolność z AlterEgo. E, przepiękny błękit, świetny w kąciki. W miejscu drażetki e, mamy Sasankę, ultramat, a dmuchawiec pozostał. Świetna ultraperła fioletowa, pastelowo-fioletowa z